Ognistowładca i przeklęty grill. Pewnego pięknego letniego dnia ognistowładca postanowił zrobić grilla dla swoich przyjaciół. To będzie łatwizna, pomyślał. Przecież był mistrzem płomieni. Kto jak kto, ale on nie potrzebował węgla ani zapałek. Ustawił ruszt, ułożył kiełbaski, a potem uniósł rękę, by uruchomić swój ognisty czar. No i wtedy się zaczęło. Zamiast delikatnego płomyczka wybuchnął prawdziwy ognisty gejzer. Kiełbaski wyleciały w powietrze jak rakiety, trafiając w sąsiedni ogród, gdzie kot pana Zenka złapał jedną w locie i uciekł z triumfalnym miałknięciem. Ups, rzucił nerwowo ognistowładca, patrząc, jak jego grill zamienia się w miniaturowy wulkan. Przyjaciele, zamiast czekać na posiłek, zaczęli robić zdjęcia na TikToka, gdzie hashtag płonący grill zaczął trendować w kilka minut. Ale to nie koniec. W desperacji próbował ugasić płomienie. No oczywiście, za pomocą większej ilości ognia. Efekt? Ogień nabrał kształtu tańczącej postaci, która zaczęła śpiewać operowe arie. Sąsiedzi patrzyli z okien, kręcąc głowami, a jeden z nich wykrzyknął: Panie, może pan nam domy ogrzeje przy okazji. Na szczęście wszystko skończyło się dobrze. Ognistowładca mimo swoich przygód zamówił pizzę i wszyscy mieli niezły ubaw. Od tamtego dnia jego przyjaciele żartobliwie nazywają go królem węgla, a jego nowa umiejętność, śpiewający ogień, jest hitem na każdej imprezie.